Wyzwanie! Znajdź sobie przyjaciół.
Jest tu kto?
When I whip it, fat Joe, lean back, pull up, drop top. Pull up, drop top, minivan, look at it, look.
Cześć, zostaniesz moim kolegą?
With the sheep fur, peace first. When I whip it, fat Joe, lean back.
Zrób salto. Wyzwanie! Zagraj w G T A pięć! Elo! Benz! Słyszysz te pukanie? To Jehowi. Zostaw łapkę w górę, bo ci wejdą do domu, zaczną pier... Więcej filmów, bo wakacje! Za trzynaście dni idziesz do szkoły.
Oh shit.
Jesteś rudy. Miałeś nie przypominać. Niech Teobok jeździ na rowerze, a ty naucz się obsługiwać statek kosmiczny. Wyzwanie! Rozwal ręką arbuza. Wyzwanie wyzwaniem, ale on se rękę złamie. Chyba że jakoś go bierze. <laughs>
Chyba rzeczywiście!
Graj arbuzem. No przed chwilą go rozwaliłem. Elo Benz, jesteśmy sobie w Minecrafcie, zagramy sobie na arbuzie i niedowiarki, patrzcie to. Pik, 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 pik. Dobra, to wbijam teraz na Hypixela. Hops, hops. I co? No i co, nie działa? No i ja sobie normalnie dołączam do gierki, nie? Poprawy. Jedynka. Szybko. Dobra. Sojusz mi pokazuje, tak, to jest to. Tak, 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 tak. <laughs> Ciekawe, czy wiecie, że gram na ananasie. Na arbuzie. Dobra, poszedł sobie, to teraz się zbudujemy. A, dobra, doskoczyłem. No nie, zauważył, to jest dziewczyna, dobra, to jest jakiś idiot. Stupid boy. O, dobra, ta poszła, ta poszła. Sneaky biki. Aj. Otwiera skrzynkę, to jest ta chwila, dam radę, dam radę, buduj się, jełopie, za dwa grosze. No nie. Ład, ko- kolejny, biegnij, biegnij, Steve'ie. Uh, no nie. <laughs> Zrób wheelie na motorze? Ja nie mam motoru. Zrób dookoła świata. O co chodzi? Dookoła świata. Coś z piłką nożną. Aha, już wiem, dobra, coś takiego, dobra. Easy. Wyzwanie, zagraj siusia. Dobra, ale twoim. Battle flip krzesłem. Złamałem krzesło.
Ja pier...
Poczekajmy, może wkrótce zrobi się śmiesznie.
Te dzieci, które myślą, że naprawdę grasz na tym ananasie. Ale ja serio grałem. Zrób dla mnie fanarta i wyślij go na mojego e-maila? Kim ty jesteś? Czemu tu jest mój królik?
Jesteś tak chamski jak teściowa przy obiedzie. Jak możesz mieć teściową w wieku dziesięciu lat?
What the fuck?
Ale jestem zabawny, haha.
Ała, kur... Dobra, zrobię ci tego fanarta. Podziękował. <laughs> Nawet nie spróbuję, na pewno obsram zbroję. Mam zatańczyć na środku ulicy? Epicko śpiewasz. Dzięki. O panie, to ty na mnie spojrzy... O, teraz ci zaśpiewam. O panie, to ty na... To będzie dobre. Zrób cover moje diaksy. Dobry challenge. Moje diaksy! Take off me. Moje diaksy. Halo?
Ubieraj się, jedziemy do psychiatryka.
Zmieniłeś się. Nie jesteś już taki śmieszny. Słyszycie te pukanie? Tak, tak, to są Jehowi. Jeśli nie zostawisz łapki w górę, to wejdą ci do domu i zaczną. Zrób przedłużanko. Dobry pomysł. To tyle. Elo B!
Inni ludzie palą w noc, a ja jestem sobie grzeczny. U mnie w mieście jasna noc, a ty typie ciągle grzeszysz. Inni ludzie mówią coś, a ja piszę sobie wersy. Mógłbym układać ci teksty, ale potrzebuję pęgi. Inni ludzie palą w noc, a ja jestem sobie grzeczny. U mnie w mieście jasna noc, a ty typie ciągle grzeszysz. Inni ludzie mówią coś, a ja piszę sobie wersy. Mógłbym układać ci teksty, ale potrzebuję pęgi.
Ja nie walę w nos, wolę poszukać se pęgi. Olejmy ten fame, skoro zdechniesz przez te szlugi. Piszę sobie kolejny track, mordo, to nie jest już żart. Te twoje całe życie to jeden wielki Ja nie wolę w noc, wolę poszukać se pęgi. Olejmy ten pain, skoro zdechniesz przez te szlugi. Piszę sobie kolejny track, mordo, to nie jest już żart. Te twoje całe życie to jeden wielki fart.
Inni ludzie palą w noc, a ja jestem sobie grzeczny. U mnie w mieście jasna noc, a ty typie ciągle grzeszysz. Inni ludzie mówią coś, a ja piszę sobie wersy. Mógłbym układać ci teksty, ale potrzebuję pęgi. Inni ludzie palą w noc, a ja jestem sobie grzeczny. U mnie w mieście jasna noc, a ty typie ciągle grzeszysz. Inni ludzie mówią coś, a ja piszę sobie wersy. Mógłbym układać ci teksty, ale potrzebuję pęgi. Inni ludzie palą w noc, a ja jestem sobie grzeczny. U mnie w mieście jasna noc, a ty typie ciągle grzeszysz. Inni ludzie mówią coś, a ja piszę sobie wersy. Mógłbym układać ci teksty, ale potrzebuję pęgi. Inni ludzie palą w noc, a ja jestem sobie grzeczny. U mnie w mieście jasna noc, a ty typie ciągle grzeszysz. Inni ludzie mówią coś, a ja piszę sobie wersy. Mógłbym układać ci teksty, ale potrzebuję pęgi. Inni ludzie palą w noc, a ja jestem sobie grzeczny. U mnie w mieście jasna noc, a ty typie ciągle grzeszysz. Inni ludzie mówią coś, a ja piszę sobie wersy. Mógłbym układać ci teksty, ale potrzebuję pęgi.
Ej, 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 ej. Ja nie wolę w noc, wolę poszukać se pęgi. Olejmy ten fame, skoro zdechniesz przez te szlugi. Piszę sobie kolejny track, mordo, to nie jest już żart. Te twoje całe życie to jeden wielki Ja nie wolę w noc, wolę poszukać se pęgi. Olejmy ten fame, skoro zdechniesz przez te szlugi. Piszę sobie kolejny track, mordo, to nie jest już żart. Te twoje całe życie to jeden wielki fart.
Inni ludzie palą w noc, a ja jestem sobie grzeczny. U mnie w mieście Jasna noc, a ty typie ciągle grzeszysz. Inni ludzie mówią coś, a ja piszę sobie wersy. Mógłbym układać ci teksty, ale potrzebuję pęgi. Inni ludzie palą w noc, a ja jestem sobie grzeczny. U mnie w mieście jasna noc, a ty typie ciągle grzeszysz. Inni ludzie mówią coś, a ja piszę sobie wersy. Mógłbym układać ci teksty, ale potrzebuję pęgi.